Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kotleciki z pieczarek. Mam tutaj pół kilograma pieczarek, 2 surowe jajka, 3 jajka gotowane, 1 cebula, ząbek czosnku, bułka tarta, sól i pieprz. Na patelni mam 2 łyżki tłuszczu. Rozgrzewam tłuszcz i będę kroiła cebulę. Cebulę pokroję w drobną kosteczkę i przysmażę. Do cebuli dodamy starte pieczarki i całość przesmażymy. Tłuszcz się rozgrzewa, więc dołożymy zaraz cebulkę. Jeszcze troszeczkę ją przesiekam, aby była drobniutka. I przekładam naszą cebulę na patelnię. Cebula się będzie smażyła, a ja w międzyczasie zetrę na tarce nasze pieczarki. Pieczarki musimy poddusić, aby odparować nadmiar wody. Pieczarki mam obrane i ścieram na tarce o dużych oczkach. Cebula się przysmaża, należy od czasu do czasu ją przemieszać. Ja również zetrę jeden ząbek czosnku, ponieważ podkreśli to smak pieczarek, naszych kotlecików z pieczarek.
Ząbek czosnku ścieram i wszystko wędruje na patelnię. Pieczarki mam starte i przekładam na naszą patelnię. Pieczarki się będą dusiły tak około 10 minut. Należy je posolić i popieprzyć. I pieczarki się duszą. Pieczarki mamy już przysmażone, przestudzone. Będziemy dodawać następujące składniki. Dorzucamy 2 jajka surowe, tak z 2 łyżki bułki tartej dorzucimy na razie. Skroimy 3 jajka, które i następnie dołożymy troszkę zielonej pietruszki, ponieważ ja lubię zieloną pietruszkę. To nasza masa pieczarkowo-jajeczna będzie z zieloną pietruszką. Masę należy dokładnie wyrobić. O ile masa jest za rzadka, dołożymy jeszcze bułki tartej. Ale to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nasza masa musi mieć odpowiednią konsystencję. Wyrabiamy i będziemy formować nasze kotleciki. No, jeszcze troszeczkę bułki tartej dosypiemy i zobaczymy, jak to będzie. No, teraz będzie dobrze. Tak wygląda nasza masa pieczarkowa. <clears throat> Ja sobie opłuczę ręce i będziemy formować nasze kotleciki. Obtoczymy w bułce tartej i będziemy smażyć. Ja tutaj już mi się rozgrzewa tłuszcz na patelni i będziemy smażyć. Może jeszcze troszeczkę tej bułki tartej, co byśmy mieli taką dosyć tęgą. O, teraz będzie masa bardzo dobra i jeszcze dołożę do niej zielonej pietruszki. Pietruszkę drobniutko posiekam.
I będą kotleciki pieczarkowe. Pietruszkę mam posiekaną, dorzucam do naszej masy i już mam gotowe. I formujemy kotleciki, obtaczamy w bułce tartej i będą smażone na tłuszczu. Ja formuję nie za duże, takiej wielkości kotleciki i już kładę na rozgrzany tłuszcz. Obtaczam w bułce tartej, są one bardzo delikatne i będą się smażyły. Uformuję wszystkie kotleciki, aby nasza masa i obtoczę w bułce tartej. Kotleciki mam uformowane, oj, coś mi tu pryska. Uformowane i będziemy dalej smażyć. Sprawdzimy, jak się nasze kotleciki smażą. No bardzo ładnie, tak wyglądają wszystkie nasze kotleciki. Będziemy je smażyć porcjami, ponieważ muszą mieć miejsce przy smażeniu. Tu już mam ładnie, się ładnie smażą i następne dokładam do smażenia. Te zaraz będziemy obracać na drugą stronę. Kotleciki smażymy na rumiano.
Z obu stron muszą nasze kotleciki być rumiane. Przełożymy nasze kotleciki. No jeszcze troszeczkę się muszą smażyć. Następną porcję włożymy do smażenia. Tu już mamy kotleciki złoto-brązowy kolor, a następne będziemy smażyć. O, tak oto wyglądają nasze kotleciki z pieczarek.